Zapraszam do kupienia koszulek oraz kubków z polonezami, które sam narysowałem. Kupując te koszulki oraz kubki, wspierasz mnie i rozwój mojego kanału.
Dobra.
No witam, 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 z tej strony Oskar i dzisiaj kolejna paczka, kolejne remonty, wymiany w Polonezie Caro Plus. Zobaczcie, co tam w środku jest. W tym pudełku mamy cały tutaj wtrysk i przepustnicę do Caro Plusa. Wiecie, dlaczego ja to potrzebuję? Bo mimo że mój Polonez jeździ, to od jakiegoś czasu zauważyłem taki problem jeden, że gdy jadąc na przykład 90 km na godzinę i trzymam nogę na pedale gazu, to prędkość spada na przykład do 85, 80, 70 i tak dalej, i tak dalej. No chyba że znowu tak docisnę pedał dalej, głębiej, wtedy znowu jest 90 na godzinę i to się dzieje nie tylko przy prędkości 90, ale no na przykład przy 60, przy 70, no się zdarza. No i prawdopodobnie jest to zużyta przepustnica tutaj w całym tym mechanizmie, tutaj wtrysku. Tak przynajmniej mi powiedział mechanik tutaj, z którym rozmawiałem. No i problem ogólnie jest dosyć powszechny, że te przepustnice w Polonezie zużywają się. Raczej nie da się tego naprawić, przynajmniej nie słyszałem o możliwości naprawienia tego, no chyba że ktoś z Was, nie wiem, ma jakieś doświadczenie, to możecie coś powiedzieć. Naprawa tutaj przepustnicy. Raczej łatwiej będzie po prostu wymienić cały tutaj mechanizm, no i zamówiłem go tutaj. Aczkolwiek mam pewne wątpliwości, czy to oby na pewno będzie przepustnica. No to jest dosyć pospolity problem, ale no nie jestem mechanikiem, żeby tutaj to stwierdzić jednoznacznie, że to chodzi o przepustnicę, więc tutaj przy okazji też, jako że nagrywamy te filmy o polonezach, bo nikt inny tego za bardzo nie robi, tak dokładnie nie omawia, nie pokazuje wszystkiego. Ja się staram to wszystko pokazywać na YouTubie jako jeden z nielicznych naprawdę. No myślałem, że być może to jest, nie wiem, na przykład pompa paliwa, dlatego no, że gaz, tak jakby no, na gaz nie reaguje samochód, tylko trzeba docisnąć, albo może filtr paliwa zapchany. No nie wiem, a być może coś jeszcze innego, być może wina przekaźników od pompy paliwa albo od wtrysku. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, no mam nadzieję, że dzisiaj po wymianie tej tutaj przepustnicy i tego wtrysku, no problem zniknie, ale jeśli to nie to, no to możecie napisać w komentarzach o waszych doświadczeniach, bo sporo osób widzę tutaj wchodzi w komentarze, którzy mieli Polonezy w latach 90. czy no, później po latach 2000 i macie doświadczenie w tym.
Właśnie znacznie bardziej wolę, jak przychodzą na mój kanał osoby doświadczone, czyli 30+, 40+, tak, 50+ nawet, no. Jeśli są widzowie po 60, to też witam was wszystkich i bardzo się cieszę, że wchodzicie. Nie za bardzo jestem zadowolony, że sporo osób nie ogląda po prostu dzieci, nastolatków. No bo to ja bardziej bym liczył na doświadczenia i tutaj jakąś taką współpracę, rozmowę ogólnie z osobami doświadczonymi, które wychowywały się w latach 80., 90., wczesnych 2000 niż na dzieciach, które te polonezy to widzą dopiero teraz używane. No a ja i inni, no to przecież pamiętamy dokładnie te czasy, kiedy te samochody były produkowane i można je było kupić w salonach. Dobra, to tyle tutaj na początku takiego wprowadzenia. Jedziemy zaraz z Polonezem tutaj i będziemy to wstawiali.
Trochę ostygłem, coś tu ciepło, patrz.
No dobra, jesteśmy znowu w warsztacie
Jakie znowu? Zaszczyt cię kopnął, synu.
i będziemy zaraz mieniali przepustnicę. O ile to jest to. To jest druga przepustnica kupiona od Jarka Iwaniaka,
Ogarka. Jarek Ogarek.
od Jarosława.
Oj, dobrze nie od Mirosława. Może od Mirosława.
Mówił, że jeździł, mówił, że chodzi dobrze, ale to każdy kierowca mówi inaczej. W każdym razie objaw jest taki, jak mówiłem, przy prędkości równej spada do... W każdym razie objaw jest taki, że przy prędkości na przykład 90 spada do 85, do 80, do 75 w tej mojej, więc być może to jest wina przepustnicy. Jeśli nie, no to trzeba szukać gdzieś indziej usterki.
To Polonez pójdzie na złom.
Pójdzie na złom, no.
Jak BMW.
Tak.
Jestem za. Naprawdę.
Tak?
Trzymam kciuki. Może już dzisiaj.
Najpierw zobaczymy.
To nie będę nic robił. No. Wyjeżdżę, jedziemy na Koplanę to. Dobry. Dzień dobry. Oskar. Przepustnica do ciebie mówi dzień dobry.
Siema, cześć. No dobra, żeby dostać się do przepustnicy, no to trzeba ściągnąć filtr powietrza. Zresztą i tak samo. W Barwiczu, jak będziemy tutaj do gaźnika się dobierali, to tam też trzeba ten filtr zdemontować.
Aport. Oskar.
Jak tam filterek? No tak trzeba będzie niedługo chyba wymienić, no. Kurwa, szybko to się brudzi.
Polonez nie lubi czystych części, daj mu spokój.
Dawaj, na głowę.
No dobra. O.
No i to jest tutaj ta przepustnica. Zaraz zobaczymy, czy w niej dobrze wszystko chodzi, czy niedobrze. Czy może winą jest tutaj ten kabelek, ten wtyk tutaj, czy może winą jest ten komputerek, ten sterownik tam od spodu. Czy chuj wie co, czy to może nie to w ogóle.
Będziesz pan zadowolony, albo i nie. Oż, ty się bije jeszcze po nos.
O to się uderzył?
To dlatego, wiecie co dzisiaj jest?
No.
1 maja, a ten troll każe mi pracować.
To ty kazałeś mi dzisiaj przyjechać.
W święto każe mi pracować. Komunista jeden.
A kto wprowadził 1 maja święto pracy w Polsce? To pytanie do widzów.
Pewnie Putin.
Zobaczymy, kto poda prawidłową odpowiedź.
Oskar. <laughs>
Nagrodą będzie naklejka kanału. Pierwsza osoba, która zgadnie, dostanie naklejkę.
Kurwa. Cześć dziewczynki.
No.
Ach, ta. Ja tylko podciągnął. Się kurwa pół Poloneza rozpadło. Tego pociągnął.
A benzynką fajnie czuć.
Lubisz ten zapach, nie?
No. Prawdziwy mężczyzna lubi zapach benzyny.
Jesteś stary ćpun, słyszałem. To prawda?
Dobra, wyciągnięta. Przepustnica tutaj kapie.
Z pędzla. To nie przepustnica jeszcze.
No właśnie, to jest tylko na razie ta końcóweczka. To nie przepustnica, przepustnica właściwie tutaj będzie cała. O.
O, panie mój.
I panie, powiedz mi pan tutaj, jak tutaj chodzi ta przepustnica. Czy tutaj się zacina, czy nie, czy to nie o to chodzi? Niby.
Nic tu się nie zacina, pan.
No właśnie, no to o co tu kurwa chodzi? To może nie to.
O sygnały z tego urządzenia w trakcie dodawania gazu.
No bez dodawania gazu, tak jak mówiłem.
Też.
Na przykład na sprzęgle na pierwszym biegu.
Jeżeli to... Że stąd idzie ci błędny sygnał o położeniu przepustnicy, to się będą cuda działy.
Mhm.
Dobra. Niby powinno pasować. Niby.
A jednak jest jakaś różnica, proszę zwrócić uwagę, tutaj jeszcze jest jeden tutaj, jedna dysza podciśnienia, a tutaj w tej oryginalnej, która była w moim Polonezie, jest zaczopowana. Tutaj. Zobaczymy, co Andrzej zaraz wymyśli.
Nic.
No pokaż.
Teraz nie wiem. Byłem mało to pokazywałem. To jest pytanie, czy na śniadanie. Czy założyć tamten wtrysk? Czy zostawić ten wtrysk?
A po czym poznasz, który lepszy?
Weź sobie poczytaj, co tu piszą na tym i na tym, czy to jest ta sama firma.
Pokaż. Tak, jakiś numer jest. 506. A tam? Czekaj.
Kurwa, zaraz mi w kawę wleziesz.
No wiem, no. A tu mamy też 506. Także co? Niby to samo chyba. Co?
Huta Katowice. Cię spotka. Para, pa, para. Ups. Ups, ups. Jakoś takoś.
Zobaczymy, jak szybko ci to pójdzie.
Myślę, że tobie poszłoby szybciej.
Chyba 10 razy dłużej.
Nie dowiemy się, jak nie spróbujemy.
No, może kiedyś, no.
Kręć, Oskar, bierz. Jakie kiedyś? Dzisiaj jest dobry dzień. Wcześniej wstałeś, więc...
Za co ja płacę?
Chuja, jeszcze nic nie zapłaciłeś, więc...
No ale ogólnie za co ja płacę? Myślisz, że mi się chce tutaj ręce brudzić?
Jeszcze słowo, a biedy nie zabraknie.
Dostaniesz rękawiczki.
No pierwszy raz w ogóle też cię widzę, żebyś w rękawiczkach robił, zawsze to bez, ale...
No bo Poloneza tylko w rękawiczkach trzeba robić, bo to syf.
No wcześniej robiłeś bez.
Nieprawda. Już Poloneza. Musisz rękawiczki zakładać.
No bo co się, czym tu zarazisz?
Stęchlizną jakąś.
A no.
A wiesz, że Polonezy upodabniają się do swoich właścicieli?
To psy chyba raczej.
Nie, Polonezy.
<laughs> Albo właściciel do Poloneza raczej.
Ty już nie powinieneś żyć, kurwa, w tym momencie.
No przecież włosy miałem zielone, pamiętasz?
Różowy był ładniejszy. Zara. Wypiszę sterowanie na złom. Tak jak to zawsze było z Polonezem. Części przybywa, a Polonez nie zrobiony.
No, że jak to było, że nigdy nie naprawisz go w 100%. Tutaj też, patrzcie, są takie spinki czarne. O, po bokach, a tutaj czegoś takiego nie ma. No zaraz zobaczymy, czy to się w ogóle da złożyć jeden z drugim.
Z trzecim. Ależ to brzydkie.
Bardzo.
Tak jak i ty, Oskar.
Co ja kupiłem?
A to tylko ty wiesz, coś ty kupił. To było tak? Czy to było tak?
O, to są te spinki.
Masz. Do cieszynki schowaj.
Masz, poczęstuj się.
Masz, schowaj do kieszeni. Kurwa, ile oni się musieli myśleć, żeby coś takiego wymyśleć. Chciało się. Ale stary, co to jest? Bolce, chuj.
Panie, będziesz pan zadowolony. Oskar, się przyceluj. Może się kurde złoży. Przepustnica jest z tamtego. Teraz jest z tego. Pamiętasz, Oskar, co do czego?
Nie.
Dobrze, że film kręcisz. Jeszcze tutaj jedna szpilka. Trzy. To wszystko przez Oskara, bo Oskar jako stary komunista postanowił święto pracę uczcić pracą.
To ty kazałeś mi dzisiaj przyjechać. Ja myślałem, że coś tutaj się pojebało tobie, że ja przyjadę, brama będzie zamknięta 1 maja.
Kto mówił, że...
A przyjechałem, patrzę, otwarte. Czeka, stoi już o 8.
Jaki kurwa ósmy Oskar, o czym ty mówisz? Oskar, wiesz co?
No.
Ty jesteś specjalistą od trafiania w dziurki, nie?
No.
No właśnie.
Trafił? Trafił.
Ogłoś konkurs, czy Polonez ruszy z miejsca po tej robocie.
No.
<laughs> Może ktoś coś wygra.
Jeszcze ja tutaj się przejadę trochę, jak nie to wrócę.
No i po co?
Nie zapłacę w razie co.
Po co wrócisz?
Albo nie wrócę, bo się zatrzymam gdzieś na drodze, no. Nie no, zobaczymy co tu jest.
Dobrze wiesz, że gwarancja jest do bramy.
No do bramy, no.
No to po co masz wracać?
Ja myślę, że on nawet za bramę nie wyjedzie. Nawet nie odpali.
Źle myślisz, chłopcze.
Zobaczymy, co tutaj wyczarowałeś.
To będzie gwizdać człowieku. Jakbyś miał turbo. Sam kurwa jestem ciekaw. Czy ty do domu dzisiaj dojedziesz?
Ciekawe, czy ja do Warszawy dojadę.
A kogo to obchodzi?
Za pomoc drogową kto będzie płacił?
Ty. Głupie pytanie. Znasz takie mądre staropolskie przysłowie?
Jakie?
Że z gówna bata nie ukręcisz.
No właśnie wiem, no.
Jeżeli się stołujesz na szrocie w częściach, no to...
A gdzie to kupić nowe, no? A ja pewnie się założę, że wyjadę i nadal będzie się dławił i to na pewno nie to.
No to znaczy, że to nie wina przepustnicy.
No ale ja mówiłem,
Co mówiłeś?
że to nie, może nie być to. I jak to kurwa sprawdzić, no?
Wow, jak to pięknie zrobione.
No dobra, odpalimy, zobaczymy, czy odpali. Czy wybuchnie wszystko. Uwaga, uwaga. Zobaczymy, co się będzie działo teraz. Otworzymy sobie szybę w razie co. Dobra. No chodź, majster, zobacz, czy tak jak trzeba. Kozakiewicz.
Nie wiem.
Gasić, ustawiać.
Czy ja się znam na tym?
A ja się znam.
No ja też się nie znam. Jest nas dwóch. Się okaże w praniu.
Przejedziemy się zaraz. To zakładaj filtra.
Coś na
I zobaczymy, no. To co, gasimy.
Nie, czekaj.
Nie?
Daj się pobawić.
No baw się.
Ale dobre czasy. Dużo funtów, mało jazdy. Tak to było. Było M, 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 a potem jazdy zero. Ogólnie kibel. O, ale naczedziłeś, człowieku. O! Nasmroził.
To nieekologiczne.
Sam naciskał pedał gazu.
Sam jesteś pedał.
Ja naciskałem.
Nie, żadnego pedała nie naciskałem.
Nogą jeszcze.
O kurwa, pedała nogą.
No.
<laughs> Właśnie, co ty gadasz w ogóle? Oskar. Mamy sukces, bo samochód odpalił. A co dalej?
Ciekawe, czy do domu dojadę.
To już mało podobne.
Będziesz mnie holował.
Jeszcze kurwa co. Przepraszam. A wiesz, że dzisiaj święta i podwójna stawka za holowanie.
Tak. No tak, no.
Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Czyli ogólnie cel został osiągnięty. Przepustnica wymieniona. <laughs> Szybę wyjebie zaraz. Będzie po rzucaniu.
Tak.
Mam wprawę. Jedna szyba w to czy w tamto. Nie, Oskar?
No. Motylka nie masz jakiegoś gdzieś?
Nie ma.
No to nie jest to chuj tam. Że to się rzadko kiedy odkręcam. W Borowiczu częściej, ale jak wymienię gaźnik, to mam nadzieję, że już tak często nie trzeba będzie dolewać paliwa.
Nadzieja matką.
Głupich.
<clears throat> Nie.
Jakich?
Nie powiem.
Naiwnych. To to samo.
Ty, Oskar, a tu pioruny narysowano, o co chodzi?
No pioruny, no.
Co, pod napięciem ten samochód jest, czy co?
Achtung, Achtung. Achtung, Achtung, no.
Co ty mi nie mówiłeś, że kurwa prąd podłączyłeś pod samochód? To, ale tu ściskanie tego pasku to tak trochę się słabo wcale mi, ale dobra. Zróbmy jak było. Chujowo było, chujowo będzie. Tak, Oskar?
No. To jeszcze rura do turbo jest.
Ja myślałem, że to twój kibel. Stajesz i tu
No tak. Ty tam se wciskasz.
rozmiarem by pasowało, nie? A, przepustnica stara, dawaj to pudełko.
No to jeszcze bym zabrał, bo może się okaże, że to nie ta.
Proszę.
Wreszcie. Dziękuję.
Pańskie części.
No dobra, przejedziemy się, zobaczymy, jak to chodzi. Czy wszystko chodzi tak jak trzeba, czy nie.
Dobra, to na razie muszę wyłączyć kamerę, bo muszę oczywiście wyjechać. Dajcie mi chwilę, no i tam za warsztatem nagram jeszcze filmik, jak jadę. Zasubskrybuj mój kanał. Dobra, będzie Andrzej jechał, zobaczymy, jak się jeździ Polonezem po latach. Zobaczymy, jakie będzie miał wrażenia.
Możemy ten podriftować na plac?
<laughs> O, tak!
Mogę?
No, jeszcze ani razu nie jeździłem na drifcie nim. O, ale zapierdalasz.
Serce boli, nie?
To nawet ja tak nie jeżdżę.
Kurwa, jest!
Kierunkowskaz, panie. On nie odbija.
Ole, magiczne 60 osiągnęliśmy. Dobra, bierzemy się do wyprzedzania. To ma hamulce?
A kto stawiał?
<laughs> Jak na okręcie. To tu kapitanem.
Panie, ja bez pasów jadę.
<laughs> Poszedł. Na ręcznym będziemy wracać. Jezus Maria. To nie... O,
No, <laughs> bo zaraz rowerzystę przejedziesz. <laughs> I co, jak za młodzieńczych lat?
jak pod prąd jedzie.
Powiedz.
Słabo idzie, bardzo słabo.
Słabo, tak?
Możemy potrenować, bo jeszcze wprawy nie mam. Tylko nie wiem, co z niego zostanie.
Zadowolony?
Nie.
Po latach nie.
No, ja, żebym cały dzień pojeździł, to może tak.
Zapraszam do kupienia koszulek oraz kubków z polonezami, które sam narysowałem. Kupując te koszulki oraz kubki, wspierasz mnie i rozwój mojego kanału.
Dobra.